Wiele osób mnie pyta, do czego to służy. Taka barierka zwykła. Gdy zobaczycie oceaniczne łodzie wiosłowe, chyba nie zobaczycie takiej z tą barierką właśnie. Ja przeglądałem wiele przykupnie, czy jak czytam i pytam się różnych osób ze środowiska wioślarskiego, tych oceanicznych, no to nie widać takich barierek. A ta barierka jest fajną rzeczą, przydatną. Nie tylko barierki są dla starszych osób, ale gdy buja, naprawdę tutaj to wszystko robi różnicę. Można się chwycić przy przechodzeniu, można się chwycić przy wychyleniu po coś za burtę, na przykład przy karmieniu ryb, <laughs> co mi się już zdarzyło i miejmy nadzieję, że więcej się nie zdarzy. Ale do rzeczy. Kolumn, chłopak, który płynął tą złotoryjanką i pobił rekord świata jako najmłodsza osoba, mówił: Darek, bardzo mi to pomogło właśnie przy chodzeniu przez łódź, bo te paski tutaj, one nie są dobre do trzymania i przechodzenia po łodzi. One są do zapinania się dla bezpieczeństwa, żeby nie wylecieć za burtę. Ale tak to jest, że ta barierka jak najbardziej przydatna, tylko trzeba właśnie za radą Kaloma, trzeba ją obwinąć jedną i drugą czymś miękkim, jakąś gąbką, bo bardzo go poobijały. Już nie mówię o głowie, ale ręka, kolano czy coś, czy żebro nawet. Bardzo bolesne i niepotrzebne. Więc Złotoryjanka ma fajną tutaj rzecz, zabezpieczenie. A po drugie jest to coś, co wzmacnia konstrukcję od tej właśnie strony przez całą łódź i łączy tak jak gdyby drugą część kabiny z dziobem. Więc pozostaje dla mnie tylko obwinąć jakąś fajną gąbką, a najlepiej taką, która nie wsiąka wody, bo także to może być dodatkowa wyporność, gdy łódź będzie się przychylała na lewo i prawo w dużym stopniu. Więc do dzieła.